A czym jest świętych obcowanie, czyli komunia świętych? Obcować oznacza mieć bliski kontakt z kimś, kto jest dla nas ważny. Zatem świętych obcowanie, czyli komunia świętych, to możliwość kontaktu między ochrzczonymi, nawet jeżeli dzieli ich bardzo duża odległość, a nawet śmierć. Jest to możliwe dlatego, że chrzest łączy każdego z Chrystusem i dzięki niemu wszyscy tworzymy jeden organizm, system naczyń połączonych, jakby jeden duchowy internet. Dlatego jeśli jeden chrześcijanin staje się lepszy, świętszy, bardziej kochający, to ma to, co prawda trudny do zrozumienia, ale realny wpływ na wszystkich innych. Istnieje między nami realny przepływ dobroci i miłości dzięki Chrystusowi, który jest głową ciała, które tworzymy my wszyscy. Dlatego każdy z nas może prosić o odpusty i ofiarować je za dusze zmarłych, dlatego że nasze połączenie, czyli świętych obcowanie, dzięki Chrystusowi sięga poza śmierć. Ale odpusty i modlitwa za zmarłych nie mają nic wspólnego z wywoływaniem duchów. O tym porozmawiamy za tydzień.